Jedno mogę powiedzieć, jeżeli o mnie chodzi, to jedynym światłem jest dla mnie Jezus Bóg, ale nie ten kościelny, nie ten przedstawiany przez religię, przez Watykan, ale ten Jezus Bóg w sercu. I to jest jedyny drogowskaz w tych trudnych, ciężkich czasach, gdzie być może toczy się walka już nie o nasze umysły, bo ta walka już została przegrana, ale o nasze serca. Bądźmy czujni i ufajmy sobie, swojemu otwartemu sercu, bo w naszym otwartym sercu na pewno jest światłość, na pewno jest Jezus Bóg, nasi rodzice duchowi, Stwórca. Dziękuję. Zapraszam na kolejne audycje. Do miłego, do widzenia.